Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jacob. Moi drodzy, przed nami kolejny materiał z FIFA dwadzieścia. Dzisiaj jest ze mną P L K Damian.
Cześć! Użyłeś mojego pełnego niku, to miło. Cześć, Jakubie.
Tak, tak. Dzisiaj nie chciałem ci robić żadnego śmiesznego pranka, jak to zawsze na moich filmach, e, i postanowiłem cię przedstawić w pełnej e, okazałości. E, jest też pewna sprawa, o której chcieliśmy wam powiedzieć, e, która jest tajemnicza, ale już nie aż tak bardzo, bo się rozpoczęła. Razem z Damianem będziemy na Ekstraklasa Games. Prawda, Damian?
Skoro tak mówisz, to będę.
Tak, tak mówię, tak mówię. E, no i troszeczkę więcej o tym turnieju chciałem wam powiedzieć, bo wygląda świetnie. Także słuchajcie. No więc chciałem was zaprosić na Ekstraklasa Games, czyli największy turniej FIFA w Polsce, w którym każdy może wziąć udział, czy to na PlayStation, czy na Xboxie. Turniej naprawdę z ogromnym rozmachem, a co ciekawe w tej edycji zmienia się delikatnie system rozgrywek, gdyż zmieniamy na system pucharowy. Do tego mamy rundę zimową, rundę wiosenną, no i rundę finałową. Najbliższa jest nam runda zimowa, bo kwalifikacje do tego turnieju trwają od czternastego listopada do dziewiętnastego grudnia, także zapiszcie sobie tę datę. A możliwość dostania się do turnieju jest praktycznie każdego dnia. A wiecie co jest najlepsze? Możecie próbować ile chcecie. Jeżeli się nie uda w jakimś turnieju, możecie jutro czy pojutrze zapisać się na kolejny, w którym pokażecie swoje umiejętności. Więc jeżeli kiedykolwiek myślałeś, żeby zaistnieć na scenie prograczy w FIFA, no to to jest idealny moment, zapisuj się, kwalifikuj się, a na finałach w rundzie i to zimowej, i wiosennej, no i oczywiście w rundzie finałowej, ja oraz na przykład P L K Damian czy Lachu będziemy na miejscu, więc mam nadzieję, że pogadamy razem troszeczkę o FIFA, troszeczkę o proscenie, troszeczkę o tym, jak grać w FIFA. No i oczywiście dobrze się pobawić i powygrywać nagrody. Znaczy wy wygrywacie, ja nie. Ja to wiecie, pasjonat, komentator, ale na pewno nie gracz. Pro gracz. Także uwaga, link macie na dole w opisie, zapisujecie się, gracie, wygrywacie, widzimy się w finałach rundy wiosennej, zimowej. Tam też oczywiście macie wszystkie informacje na stronie ekstraklasa games kropka org macie wszystkie informacje potrzebne dla was. Jeżeli czegoś nie wiecie, tam na pewno znajdziecie odpowiedź. No dobrze, to tyle, mam nadzieję, że wbijecie, a ja idę układać drafty z Damianem. W tym momencie wracamy do naszej, słuchajcie, tak można powiedzieć, nowej serii, bo wpadłem na coś takiego. Wyzwania budowania draftu. Kojarzycie S B C? Wyzwania budowania składu. Wszystko składa się w jedną całość.
Tak.
Tak. I postanowiłem, że moim pierwszym gościem, zaprosiłem go i się zgodził, będzie właśnie Damian. No i słuchajcie, krótkie zasady, żeby was wprowadzić to, co tutaj się będzie działo. Będą dwie rundy, każda po cztery minuty. W każdej rundzie jest inny zestaw dziesięciu wyzwań, które musimy zrobić i każde wyzwanie jest po jednym punkcie. Na przykład w składzie wybudowania draftu musisz mieć trzech Brazylijczyków, dwie karty powyżej siedemdziesiąt pięć overalla i tak dalej, i tak dalej. Jak coś wykonamy, dostajemy punkt. Wygrywa ten, który po dwóch rundach zgarnie więcej punktów. Można zdobyć dodatkowe dwa punkty za ukończenie przed przeciwnikiem oraz za zrobienie draftu powyżej sto osiemdziesiąt cztery. To jest takie już trudniejsze moim zdaniem, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, no ale to są dodatkowe punkty. Jeżeli zobaczycie skład na liście wyzwań, to oczywiście nie, nie mamy na myśli tylko pierwszej jedenastki, tylko cały, cały wszystkich zawodników, którzy się znajdują na ekranie. No i każdy, każdy wyzw...
Ka- każde wyzwanie to jest minimum, czyli na przykład jak jest trzech Brazylijczyków w składzie i masz czterech, to też oczywiście wyzwanie jest zaliczone. E, no, to wydaje mi się, że wszystko jest oczywiste, jeżeli nie, to na pewno w pierwszym już tutaj strzale będziecie wiedzieli, o co chodzi. E, listę też będziecie mieli przed sobą, żeby na bieżąco śledzić, komu jak idzie, no i oczywiście jak u niego z punktami. Damianie, czy jesteś gotowy?
Tak, tak, tak.
Kurczę, Damian taki tutaj chętny do grania, ja się bardzo z tego powodu cieszę. No to nie pozostaje nam nic innego. Czy masz przed sobą e, listę wyzwań numer jeden? Damian oczywiście e, dostał troszeczkę wcześniej, żeby mógł zobaczyć, co tam mniej więcej będzie się działo.
Oczywiście.
E, no bo to też nie jest tajemnica, jak ona wygląda, ta lista. Natomiast cztery minuty to nie jest dużo, powiedzmy sobie szczerze, i trzeba będzie patrzeć na wiele, e, wiele aspektów.
Zależy, jak na to patrzymy, czy cztery minuty to dużo, czy nieważne.
Tak. To już zostawiam wam do e, oceny. Natomiast jeżeli mielibyście jakieś fajne pomysły na wyzwania, oczywiście piszcie je na dole, czy to w dziesięciu, tak jak to e, stosuję całą listę, czy może pojedyncze wyzwania. Ja będę zbierał pomysły, a następnie być może, jeżeli wam się spodoba, zaproszę kolejną osobę i też pobawimy się wyzwania budowania draftu. Dobra, więc jak wygląda lista wyzwań numer jeden? A więc tak, osiemdziesiąt zgrania, trzech Brazylijczyków w składzie, dwie karty siedemdziesiąt pięć overall, dokładnie siedemdziesiąt pięć overalla, cztery karty Inform, karta Anglika z Premier League, trzech zawodników z jednego klubu, czterech zawodników tempo plus dziewięćdziesiąt, pięciu zawodników z La Liga, jeden srebrny zawodnik, dwie karty specjalne inne niż Inform. To jest dziesięć punktów, które można zdobyć. E, ile zdobędziemy? Ile Damian zdobędzie? Ile ja? Właśnie zaraz się przekonamy. Damian, czy jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
trzy, dwa, jeden. Stoper poszedł, cztery minuty ruszyły, wybieramy po kolei. Ja tutaj będę zerkał oczywiście na lewą stronę.
O.
E, okej, okej. E, to zaczniemy. Tak, zaczniemy tak.
Okej, podzgranie.
Pod zgranie mówisz, idziesz?
Tak.
Okej. E,
Yy, Premier League, jeden klub. O kurczę.
okej. Dobra, dobra, ja tutaj widzę, co tutaj próbuję zrobić, już wiem. E, o, o. Okej, możemy to zrobić. siedemdziesiąt pięć tu nie, Brazylijczyk, no byłby, byłby, ale na razie zrobię tak i polecimy w tempo.
Kurczę.
I zawodników z La Liga, to jest ważne, słuchajcie.
Racja, racja, ta La Liga.
Eee, dobra, mamy informa jednego, kurczę, to nam się przydał, Premier League, mm, ale Anglik, tego nie mamy, dobra.
Pięciu zawodników z La Liga, kurczę.
I teraz to powinienem już ukończyć. Okej, mamy, słuchajcie, dobrze się to układa, dobrze się to układa. Okej, i to mamy już zrobione. Teraz tak, yy, Brazylijczyków nadal nie mamy, osiemdziesiąt zgrania powinno być później, cztery informy, nadal mamy tylko jednego, trzech zawodników z jednego klubu, oj, to będzie ciężkie, tutaj też nie za dobrze, ale nie, czekajcie, siedemdziesiąt pięć overalla, dobra, dobra, dobra.
Mm, czekaj, La Li- pięć zawodników z La Liga, kurczę, dobra.
Eee, mamy Anglika z Premier League, dobra, dobra, Trent Alexander-Arnold, zawodnik z Liverpoolu.
Mm. Kurczę, też go miałem, teraz nie wybrałem. No nie, skupiłem się na czymś innym.
No i proszę bardzo.
Eee, Brazylijczyków nie mam, siedemdziesiąt pięć nie.
Mam trzech zawodników z jednego klubu.
Aj, serio? Jakiego? Czekaj. Okej, okej, okej. Dzięki. <laughs> Dosłownie jak to powiedziałeś, to zauważyłem, że mogę to samo zrobić, dobrze. Eee, tempo, okej, to bierzemy w tym momencie to. I mamy dwa informy.
Pięć z La Liga.
Eee,
Raz, dwa, trzy, cztery.
Okej, okej, okej. I w tym momencie kończymy to wyzwanie, okej. To jeszcze nie wiem. Brazylijczyków w ogóle nie mam. Alisson jakiś do klubu szybciutko.
Ja mam jednego Brazylijczyka.
O! Ederson też może być. Ale czy ktoś inny mi się tu bardziej spasuje?
Dobra.
No nie, no musi być on. Tylko kurczę, nie mam zgrania. No ale to się jakoś rozwiąże, to się jakoś rozwiąże.
Oj, ciężka misja.
E, o! No i srebrna karta się pojawiła. Pięknie, pięknie, pięknie.
Ja jeszcze nie miałem.
Nie wiadomo, czy będziesz miał w ogóle. Eee, Okej, to mamy i w tym momencie... Czy może tempo gdzieś jest? Nie mam tempa w ogóle. Ilu mam zawodników? Eee, dziewięć...
Nice, ja prawie zgranie mam.
O nie, mam tylko jednego zawodnika plus tyle. Mam siedemdziesiąt zgrania, niedobrze. Eee, ale w tym momencie...
Trzech Brazylijczyków w całym drafcie, tak?
Okej. Okay. Dobra, Brazylia. Tak, tak, w całym drafcie, w całym drafcie.
Dobra, super.
Mam... I dobra, jeszcze potrzebuję jednego Brazylijczyka i potem do zgrania muszę. O, no i proszę bardzo. Teraz który by mi się tu przydał? Może tak by to zrobić? A, nie wiem który, nie wiem który.
Ile jest La Liga?
Mm, minuta do końca prawna, jeszcze minuta z hakiem delikatnym.
Kurde, złego gracza wybrałem, nie!
Dobra, to już mam. I teraz tak, jakbym jego tutaj umieścił, to chyba będzie zgranie wtedy. E, tak, ale nadal nie mam temp, a nie raz. Dobra, dwóch zawodnikiem z tempem mam. Okej, zgranie jest, zgranie jest.
Mi brakuje punktu zgrania.
E, e, I teraz tak, tempo. Dobra, mamy tempo. I... Czekaj, zgranie jest. Brazylijczycy w składzie e, są. Dwie karty overall, siedemdziesiąt pięć mam, cztery infy. Nie <gasps> mam informów, dobra.
Kurde.
Dobra, dobra. Informów szukamy. No i jest, i jest jeszcze tempo zrobione i drafty za jednym razem. Pięknie, to jest
Ile tempa? dziewięćdziesiąt plus.
e, trzech zawodników z jednego klubu mam, czterech zawodników tempo mam, mam. A dwie karty specjalne inne niż inform, no to fajnie.
Ile tych informów miało być? Cztery informy, kurde.
Cztery, ale też dwie karty specjalne inne niż, niż inform, zapomniałem. Ikona, dobra, jedna. I proszę, żeby jeszcze jakiś road to the...
Eee...
No i pięknie. Słuchajcie, chyba mamy dyszkę. Chyba mamy dyszkę na wejściu.
dziesięć sekund.
Tak mi się wydaje. I za cztery sekundy do końca. I czy jeszcze zdobędziemy punkt? Dawaj, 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 wybiorę pierwszy. Koniec.
A!
Pada odłożyłem. Pada odłożyłem. Chyba udało mi się wszystko zrobić, no.
Mam osiemdziesiąt jeden zgrania. W ostatniej sekundzie wrzuciłem Zanettiego na bramkę.
No to <laughs> Zanetti na bramce, no to, to nie, to ciekawe, no ale może tam grać, dzisiaj nie gramy, dzisiaj tylko układamy. No dobra, moi drodzy, podsumowaliśmy sobie to wszystko, żeby się upewnić na sto procent kto jak ma. No i jakimś cudem mi się udało w pierwszej liście wyzwań ukończyć wszystkie e, tutaj co, co przy, ust <laughs> ustawione, tak jest.
Ustawione.
No No jakby nie wiedziałem, jak to inaczej zrobić. Natomiast, natomiast no jest faktycznie te dziesięć punktów plus jeden punkt za to, że ukończyłem przed Damianem, bo Damian powiedział, że jeden zawodnik mu został. Takie są nasze składy. Damian ma osiem punktów, więc to i tak jest naprawdę dobrze. To się zgadza, prawda, Damian?
Tak, myślę, że jest to kapitalny wynik.
Też myślę, że jest to kapitalny wynik. E, więc co? jedenaście osiem, przechodzimy do drugiej listy wyzwań. No dobra, to my po pierwszej liście wyzwań. Mam nadzieję, że wam się to podobało. E, czas na drugą rundę. E, przypominam jedenaście osiem. No i druga lista wyzwań zawiera następujące wyzwania. E, osiemdziesiąt pięć zgrania, czyli jeszcze wyższy poziom. Tutaj nie będzie prosto. Czterech Niemców w składzie, Polak Rodak, czterech zawodników z ligę, dwóch zawodników z tempem poniżej pięćdziesiąt, e, dwóch zawodników overall osiemdziesiąt dziewięć i wyżej, e, jedna ikona, zawodnik z Ajaxu Amsterdam, zawodnik wszystkie statystyki powyżej siedemdziesięciu i jedna para zawodników ten sam klub, ta sama narodowość. No to uwaga, startujemy za trzy, dwa, jeden i poszedł timer. Formację wybieramy i lecimy. Dobra, od czego tutaj zaczynamy?
Ikona.
<laughs> Ja tak samo, wejście piękne, ale czy mogę coś... Nie, no dobra, bierzemy, nie będziemy gadać tutaj.
Mm.
I pytanie, co w zgranie od razu, czy, czy może tempo jakieś? No nie, to, ale okej, to możemy zrobić.
Ojej, bez sensu, bez sensu.
Mogłem, mogłem w ligę pójść, ale trudno.
Niemcy, Niemcy.
Niemców, potrzebuję Niemców!
Tak, srebrnym, ale czekaj, ile tempa?
To mi niewiele daje.
Mniej niż... Okej, to mamy.
No dobra, nie, to ja go poszukam sobie na, na defensywie później, teraz nie ma co.
Ligę, nie ma tutaj ligę, kogo wybieramy. Jedna ikona, nie, tempo niżej pięćdziesięciu, ten sam klub, ta sama narodowość może.
Okej, mamy ligę, ale mamy też nie, no nie, nie mam Niemca.
Okej, tego wy... A, ja nie mogłem na raz.
Kurde, mało Niemców.
No ja też jeszcze żadnego chyba... O, mam Niemca akurat.
Okej, okay, zrobimy tak.
Czterech Niemców.
Robimy zgranie, robimy zgranie też, to też jest...
Drugi Niemiec. Trzeci Niemiec.
Okej. Co? <laughs> Jeszcze ani jednego nie miałem, nie, ale się gubię teraz w tym drafcie. Um, zawodnik overall, to już mam. Teraz co tu jest? Ajax Amsterdam to też...
Mam czterech Niemców, okej, super.
Fajnie, że mówię, jeszcze nie mam ani jednego. Dobra, damy to. Okej, jeden klub, jeden, znaczy ta sama, ten sam klub, ta sama narodowość. To jest okej. Eee, nie mam znowu Niemca, nie wiem. A mogłem na tempo popatrzeć. O nie, dwóch zawodników z tempem poniżej pięćdziesiąt.
No.
Nie pomaga mi to.
Ikona zawodnika jak sam czterech, czekaj, co?
Ale zrobimy tak.
Czterech zawodników z ligę, z ligę, nikogo...
Zrobimy tak.
Jest z ligę, dobra.
Ja nadal nie mam nikogo z ligę. A nie mam, kurde, mam. Dobra, wybieram go. Mam dwóch, trzech, ile ma być?
Czterech z ligę, dobra.
Czterech. E, tutaj wybierzemy sobie jego. To coś chyba się złego stało.
Nie nacisnęło mi piłkarza, którego chciałem.
Okej. Eee, tempo, za wysokie tempo! Nie! Eee,
Racja to tempo.
Ej, nie mam ani jednego Niemca. A nie mam, to jest. Miałem przed sobą Niemca, kiedy krzyczę, że nie mam Niemca, dobra.
Ten sam klub, ta sama narodowość, kurczę.
Eee, tutaj, czy coś mi pomoże tutaj, czy coś mi tutaj pomoże? No niewiele mi tutaj pomoże, okej, dajmy to na razie. Nie, no to idzie mi o wiele, wiele gorzej. Tutaj nie. No to też nie. Tempo? Za dużo tempa, wszyscy za dużo tempa.
Ja też za dużo tempa.
Myślałem, że za wszystkie statystyki powyżej siedemdziesięciu, na to też nie zwracałem uwagi, niedobrze. Tu nie. Niemiec, okej, okej, mam już ile? Dwóch Niemców, dobra, czyli jeszcze mam e, czterech Niemców i czterech zawodników z Ligę. E,
Ja chyba z ligę jeszcze jednego potrzebuję.
okej, Ligę jest. Jeszcze jeden. Niemiec albo...
Polaka żadnego nie miałem.
No ja też nie. Mam Francuza z tego. To mi niewiele daje, to też nie. Dobra, niech będzie tak. Eee, Niemiec nie. Tempo. Wszyscy za wysokie. Co nagle wszyscy mają tyle tempa? Ajax? Nie mam Ajaxu.
Come on, czemu?
O, ku, Brozowicz, ty jak... Jak ty mogłeś... Havertz? Nie. Havertz jest, dobra, mam czterech Niemców.
Kurczę.
Okej. Okay. Eee, uratował mnie Havertz, ale... Czy ja mam trzech z Ligę? To teraz musi ktoś na pewno się pojawić.
Oj, masakra to będzie.
A no nie, tutaj na pewno nie.
pięćdziesiąt i niżej, czy pięćdziesiąt też może być?
Też, no pięćdziesiąt niżej, no to jest pięćdziesiąt i ten. Ale ja już właśnie przeg... Ilu mam zawodników z tego? Raz, dwa, trzy, osiemdziesiąt sześć zgrania, to to zostawiam przynajmniej. I dobra, proszę, proszę, bramkarz z ligę, proszę, bramkarz z ligę teraz.
Ja... Kurczę, no zabrakło mi piłkarza z ligą, bo źle nacisnąłem.
Mi też.
Skończyłem draft jak coś. Choć czekaj, nie, nie skończyłem.
A... Eee, no dobra.
Eee... Skończyłem.
A, no kliknąłem w tym samym momencie. To pewnie byłeś troszeczkę przede mną. Natomiast, no teraz to mi nie poszło dobrze jakoś specjalnie. Tutaj było dużo zamieszania. Dobra, słuchajcie, dajcie nam chwilę. Wy pewnie już to widzicie na ekranie, natomiast my musimy sobie to podsumować, jak to wszystko wyszło. No dobra.
Kurczę, no gdyby nie to, że mi...
No dobra, słuchajcie, już wszystko wiemy, już wszystko wiemy. Sobie to podsumowaliśmy od razu.
Słuchaj, bo chciałem, miałem do wyboru Neymara, ale przypadkowo wybrałem Comana. Nie zarejestrowało mi przełączenia.
Aj. No tak, no tak, a ja miałem teraz dużo, dużo szczęścia, bo e, jest siedemnaście szesnaście, czyli jednym punktem udało mi się wygrać tutaj rozgrywkę. E, natomiast, no co, zgranie widzicie u mnie, czterech Niemców też jest, czterech zawodników z Ligę. Nie zauważyłem, że ten Japończyk, który jest u mnie na środkowej obronie, jest z Ligę, on jest z Toulouse. Ja go sobie tak wybrałem po prostu, bo ni-, nikogo innego nie widziałem. No i on mi uratował skórę, bo dodał mi ten jeden punkt. E, no i co, stępa nie miałem tutaj niestety e, i dwóch zawodników to było akurat proste, overalla, ikona była, no i ta sama narodowość. U Damiana troszeczkę więcej wyzwań, prawda? Czego ci się nie udało zrobić?
Nie udało mi się zrobić Polaka, Ajaxu i tego.
Polak Rodak i Ajaxu.
Czterech z ligę.
I czterech z ligę. No tak, ale dostał Damian punkt za...
A jestem, na pewno był ktoś z Ajaxu i przegapiłem, bo się koncentrowałem na innych rzeczy, czy, czy rzeczach, czuję to.
No to prawda. Tak, no ale Damian dostał jeszcze jeden punkt za to, że przede mną ukończył draft. No i mówię, kończy się to siedemnaście szesnaście. No i co powiesz, Damian? Jak się bawiłeś?
Nerwowo, nerwowo. Trze- Trudno się skoncentrować na tym wszystkim, ale ogółem bardzo ciekawie.
No, także porobiliśmy składy. Mamy nadzieję, że wam się podobało. E, dajcie znać, co o tym myślicie. Czy może w tej serii coś byście zmienili, czy może jednak uważacie, że nie chcecie jej więcej zobaczyć na moim kanale. Bo, bo nie, bo, bo po prostu, no Jacob, no nie. To wtedy będę musiał zrezygnować, natomiast mam nadzieję, że się, Damianie, ty dobrze bawiliście, że wy się dobrze bawiliście. No i przypominam jeszcze raz o Ekstraklasa Games, na którym się pojawimy z Damianem w rolach różnych. Komentator, ekspert, przekonacie się już za niedługo.
Tylko nie gracz.
<laughs> A nie, nie, to tak, powiem. Komentator, ekspert, ale na pewno nie gracz. Tak, Damian, powinniśmy to powiedzieć i chyba nikt się tutaj nie obrazi oraz nie będzie za bardzo zdziwiony. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za uwagę. Dziękuję tobie, Damian, za grę.
Nie ma sprawy, dziękuję. Dziękuję za zaproszenie.
Trzymajcie się na razie i do usłyszenia.
Cześć!